Telewizja Centrum Zgierz ma już ponad ćwierć wieku i jest jednym z najdłużej działających w Polsce operatorów kablowych. Nasz sygnał dociera do tysięcy zgierskich domostw i z każdym miesiącem jest ich coraz więcej. Podstawowa oferta programowa to blisko 150 kanałów cyfrowej telewizji naziemnej i satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Jesteśmy też znaczącym na rynku lokalnym dostawcą sygnału internetowego. Daje to Państwu możliwość zamówienia u jednego operatora obu usług w ramach jednego rachunku i jednej instalacji abonenckiej. Technologicznie w niczym nie ustępujemy ogólnopolskim platformom cyfrowym i operatorom internetowym. Sygnał od lat przekazujemy do Państwa domów również poprzez światłowody. Pełnimy też niezwykle ważną społecznie misję. Oprócz usług komercyjnych jesteśmy jedyną niezależną telewizją w Zgierzu i w powiecie, na bieżąco relacjonując wydarzenia lokalne. Dzięki naszym programom możecie także Państwo zgłaszać swoje bolączki i problemy, a my zawsze dokładamy starań, by pomóc w ich rozwiązaniu. Program lokalny Telewizji Centrum poza siecią kablową można także oglądać przez internet. To sprawia, że z informacją docieramy nawet tam, gdzie nie ma światłowodu. Reklamodawcy zaś za naszym pośrednictwem mogą swoją ofertę zaprezentować nieograniczonej rzeszy odbiorców. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług. Biuro Obsługi Klienta Zgierz, ulica Lechonia 2, telefon 42 716 16 90, reklama i redakcja programu lokalnego. Zgierz, ulica Chorza 6, telefon 512 100 520. Więcej informacji na naszej stronie www.centrum.zgierz.pl.
Dobry wieczór, jest środa, 19 grudnia, Emila Okupska. Zapraszam na wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w serwisie powiemy m.in. o tym, jak zmagali się zgierzanie, których łączy pasja do królewskiej gry,
Ta gra, która uczy dzieci skupienia, koncentracji, spokoju. Oczywiście myślenie logiczne, przestrzenne patrzenie, to wszystko to jest właśnie szachy.
a także za nami kolejny memoriał imienia Marcina Kurpińskiego.
Jest to już po raz 17 rozgrywany memoriał Marcina Kurpińskiego, naszego zawodnika Boruty Zgierz i Zgierskiego Towarzystwa Atletycznego.
Wylew krwi do mózgu to z tą tragedią zmierzył się na początku tego roku Kuba. O nieszczęściu, jakie spotkało 27-latka, już Państwu wspominaliśmy. Koszty kuracji, rehabilitacji, jak i niezbędnego do niej leczenia sprzęty są bardzo drogie, na które rodziny chorego zwyczajnie nie stać. Z pomocą przyszła m.in. dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury, która w ramach spotkania wigilijnego zorganizowała aukcję charytatywną. Całkowity dochód został przeznaczony na leczenie Kuby.
Budynek Młodzieżowego Domu Kultury pękał w szwach. Ilość osób uczestniczących w Wigilii przerosła najśmielsze oczekiwania organizatorów. Przyszli rodzice, uczniowie oraz opiekunowie, wszyscy ci, którzy chcieli wspomóc akcję charytatywną. W tym roku zbierano pieniądze na rehabilitację Kuby Kiełbasy.
Pamiętajmy, że my początkowo zbieraliśmy pieniądze dla Stasia i to wszystko się, prawda, naturalnie inaczej tak rozwiązało. Tak same firmy się do nas zgłaszały i bardzo jestem im z tego miejsca wdzięczna bardzo serdecznie i ja myślę, że to nie jest koniec, bo ja czekam, żeby kolejne firmy się włączały. Będziemy na naszym fanpage'u wystawiać rzeczy, które będzie można zakupić do końca lutego i cały dochód zostanie przeznaczony na rehabilitację Kuby.
W czasie spotkania zachęcano do podzielenia się dobrem i wzięcia udziału w akcji charytatywnej. Stowarzyszenie Kameleon, działające przy Młodzieżowym Domu Kultury, przeprowadziło zbiórkę publiczną na rehabilitację Jakuba Kiełbasy. Jakub to młody chłopak, który ma dopiero 27 lat. Był aktywnym, młodym człowiekiem do czasu, kiedy nagle przeszedł rozległy wylew krwi do mózgu powstały w wyniku pęknięcia krwiaka. Uszkodzona została u niego duża część półkuli mózgu.
Żeby uzyskał sprawność, wymaga to ogromnej pracy, ale także korzystania z nowych technologii, które nie zawsze w ramach systemu są dostępne, na które trzeba długo oczekiwać, a efekty są wtedy, kiedy ta praca jest tak naprawdę ciągła. I my tak właśnie, no tutaj staramy się tak właśnie działać, a no na to niestety potrzebne są środki. Także dla każdej osoby, która no, została dotknięta jakąkolwiek ciężką chorobą, ciężką sytuacją, to są naprawdę bardzo, bardzo ważne rzeczy, ale także w sporcie duchowym, już nawet niekoniecznie materialnie. Ja dziękuję wszystkim, którzy są z nami od samego początku.
Jak do tej pory środki, które otrzymaliśmy, zostały przeznaczone na jeden turnus miesięczny w ośrodku rehabilitacyjnym w Krakowie. No i w tej chwili jesteśmy w trakcie zakupu ortezy na rękę, które właśnie też ma pozwolić Kubie jak najszybciej odzyskać sprawność. Ona nie daje gwarancji, ale to jest jedna z szans, którą chcemy wykorzystać, jeżeli jest taka możliwość.
Hojne były nie tylko osoby przekazujące przedmioty na aukcję, tego dnia nie zawiedli także zgierzanie, którzy chętnie licytowali wystawione rzeczy. Dla dzieci przewidziano zajęcia plastyczne w trakcie trwania koncertu i licytacji. Oczywiście nie zabrakło świętego Mikołaja z workiem słodyczy.
Przede wszystkim są występy moich podopiecznych, jak i tutaj koleżanek podopiecznych. Na górze u nas znajduje się plastyka, także dzieci w przerwie, może nie tyle co w przerwie, ale chociaż nawet i w licytacji, bo wiadomo, że dzieci nie będą tutaj licytować, mogą wejść również na górę i czy to zrobić bombkę na choinkę, czy może coś z masy solnej, także w sumie tutaj różnorodności mamy <laughs> zapewnione.
Na Wigilii mogliśmy podziwiać pokazy uczestników Młodzieżowego Domu Kultury w Zgierzu. Warto jeszcze przypomnieć, że nadal są zbierane pieniądze dla Kuby. Zachęcamy więc do udziału w kiermaszu, na którym można nabyć piękne ozdoby świąteczne, obrazy, gry i wiele, wiele innych. Zapraszamy serdecznie do siedziby Młodzieżowego Domu Kultury w Zgierzu.
Święty Mikołaj odwiedził dzieci leczące się w zgierskim szpitalu. Obdarowani zostali pacjenci oddziału pediatrycznego, ale także rodzice i noworodki z oddziału neonatologii. Wszyscy byli oczarowani spotkaniem. Mikołajem i jego pomocnikami był nie kto inny, jak dyrekcja i pracownicy placówki medycznej oraz władze naszego miasta.
Boże Narodzenie to znaczy osuszać łzy, dzielić się wszystkim, nieść pociechę w niedoli. Gdy nieszczęśliwy znajduje pomoc, wtedy naprawdę jest Boże Narodzenie. Boże Narodzenie może być też co dzień, kiedy obdarzamy się miłością, gdy każde serce kocha, gdy jesteśmy dla siebie radością. Wtedy też jest Boże Narodzenie. Wtedy Bóg zstępuje z nieba i przynosi nam swoje światło.
Zabawki, gry, słodycze, a także artykuły higieniczne to prezenty, które trafiły do najmłodszych pacjentów szpitala imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Zgierzu.
Chcemy, żeby dzieci, które przebywają przed świętami, niestety w trakcie świąt, miały namiastkę troszkę domu. Po pierwsze prezenty, które ewidentnie cieszą, a po drugie to, żeby troszkę odetchnęło od wszystkiego, czyli całego procesu leczenia, który występuje w oddziale.
Obecnie na oddziale pediatrycznym leczy się kilkunastu małych pacjentów.
Jak zawsze jesteśmy w szpitalu z najmłodszymi, z tymi, którzy rzeczywiście w tym okresie Jakże radosnym, a z drugiej strony dla nich trudny przebywają. Chcemy, żeby się też również radowały, cieszyły z tego nadchodzącego czasu, ale żeby też miło spędziły mimo obowiązku gdzieś pozostania w szpitalu, na oddziałach szpitalnych z jakichkolwiek prezentów, żeby namiastkę tych świąt również im zagwarantować, co oczywiście mają zapewnione ze strony szpitala, ale my jak cyklicznie co roku włączamy się w tę akcję bardzo chętnie.
Wizyta sprawiła najmłodszym wiele radości w trudnym dla nich czasie choroby.
Na neonatologii cieszymy się, jak są dzieci, natomiast na pediatrii niestety za dużo i rzeczywiście są to dzieci, które występują jakby dwa problemy. Pierwsze to są kwestie problemów oddechowych, drugie to rotawirusy.
Tego dnia nie pominięto także żadnej sali na oddziale neonatologii. Tym samym na ręce mam noworodków złożono podarunki w formie środków do pielęgnacji niemowląt. Szachy w szkołach stały się modne, a w niektórych jest to obowiązkowy przedmiot. Wystarczy zaobserwować, jak wielu uczniów spędza przerwy międzylekcyjne, grając tą królewską grę. I być może dlatego tylu szachistów zdecydowało się przyjść na turniej mikołajkowy w Spółdzielczym Domu Kultury. Tak liczny udział zagwarantował naprawdę zaciętą rywalizację. We wszystkich szkołach podstawowych na terenie Zgierza funkcjonuje jedna lub nawet dwie klasy szachowe. Tamta królewska gra jest obowiązkowa i oceniana przez nauczycieli. Na turnieju mikołajkowym widać było efekty tego programu nauczania.
To turniej dla dzieci w grupach 2010 i młodsi, 2000, 2009, 2007 i 2006, 2004. Takie mamy trzy grupy, w których wyłonimy zwycięzców. Natomiast mamy jeszcze grupę Open, czyli 2003, no i potem starsi. Z roku na rok widzimy coraz większe zainteresowanie grą w szachy. To jest również przez to, że szachy są bardzo mocno promowane. Mogę tylko nadmienić, że obecnie mistrzyniami świata są kobiety, które zdobyły Mistrzostwo Świata, nasze Polki. Mężczyźni się otarli prawie też o trzecie miejsce w Mistrzostwach Świata, w związku z czym szachy są coraz bardziej popularne. Natomiast wśród dzieci na pewno bardzo dobrym programem była edukacja przez szachy w szkole i ten program spowodował, że coraz dzieci więcej gra w szachy, a te, które chcą bardziej rozwijać swoje umiejętności, no to przychodzą do naszego koła szachowego.
Wielu szachistów na co dzień trenuje w klubach szachowych albo na lekcjach w szkole. Taki turniej to dobra okazja na to, aby sprawdzić się z innymi przeciwnikami. Po raz pierwszy bierzesz udział?
Po raz drugi w tamtym roku też był.
No i jak ci poszło?
W tamtym roku trzecie miejsce. Teraz wygrałam tę partię.
Tak naprawdę no to można powiedzieć, że się nauczyłem takim systemem ulicznym, tylko że nie na ulicy, tylko w szkole, na przerwach.
Dla jednych to pierwszy taki udział w turnieju, inni mają już spory dorobek. Wszystkich łączy pasja do królewskiej gry.
Po prostu to jest gra strategiczna, która trenuje umysł i po prostu No, lubię grać, bo sprawia mi to przyjemność.
Pasja moja to jest, tak rozluźniam się, no, rozwijam, też ćwiczę umiejętności różne, też taktyki różne, można z matematyki też są lepsze oceny zawsze.
Szachy wbrew pozorom i obiegowym opiniom zawierają wiele elementów wychowawczych, a z badań naukowych, zwłaszcza amerykańskich naukowców, wynika, że są niezwykle skutecznym sposobem na podnoszenie uzdolnień dzieci, szczególnie do matematyki, fizyki i innych nauk ścisłych. Jasełka to widowiska o Bożym Narodzeniu, które od wieków wpisane są w polską tradycję. Pomysł stworzenia inscenizacji przypisuje się świętemu Franciszkowi z Asyżu. To właśnie on zbudował pierwszą szopkę. Niemalże uczniowie wszystkich szkół czy przedszkoli organizują podobne przedstawienia dla swoich kolegów, rodziców oraz nauczycieli. My także z naszą kamerą uczestniczyliśmy w podobnym wydarzeniu w jednym ze zgierskich przedszkoli. W tym roku wyjątkowo w miejskim przedszkolu nr 12 jasełka przygotowały nie dzieci, a dorośli. W rolę Maryi, Józefa, Trzech Króli, pasterzy i aniołów wcielili się rodzice.
Po prostu zostałam wybrana, zgodziłam się, chętnie zagram po prostu Maryję.
Zostałem ochotnikiem, a chętnie się zgodziłem. Ale głównie dla naszych dzieci, tak, żeby też miały frajdę, że rodzice coś dla nich robią fajnego.
Ale nie tylko rodzice wystąpili podczas przedszkolnego widowiska. Tego dnia na scenie pojawili się także wychowawcy.
Dla odmiany postanowiliśmy w tym roku właśnie w ten sposób uczcić Wigilię takimi jasełkami niecodziennymi, w których będą uczestniczyć nauczyciele, rodzice, ale jest również grupka dzieci, która będzie śpiewać przepiękną kolędę. Zawsze co roku były Wigilie w klasach, a teraz my chcieliśmy coś zrobić dla dzieci, dla rodziców.
Choć przedstawienia tego rodzaju odbywają się w przedszkolu co roku, jak widać za każdym razem wyglądają inaczej. A to również zasługa reżysera, któremu nigdy nie brakuje pomysłów i inspiracji.
I składam w darze złoto, największe bogactwo mojego kraju.
Składam Tobie, Jezu, kadzidło wonne i pachnące, by Cię uczcić, Boże Dziecię, leżące na sianku.
Oczywiście, jak na prawdziwe przedstawienie przystało, na widowni nie zabrakło najbliższych.
Przyda ci się choć poduszka. O mój Jezu malusieńki, czemu ci matula nie dała sukienki? Nie miała czym okryć dziecka Pana Święta, drżą zimne maleńkie rączęta.
Jezu, choć skromne są nasze ofiary, Ty patrzysz na serca, nie na dary. U stóp Twoich swój los składamy, Boże, i ten kożuszek, co ze sobą mamy.
Jedno jest pewne, jasełka wprowadziły wszystkich zgromadzonych w świąteczny nastrój. Tego rodzaju wydarzenie to łączenie tradycji, a zarazem integracja społeczności przedszkolnej. Wola walki, pokonywanie własnych słabości, pasja. Tak o zapasach mówili młodzi zawodnicy, uczestnicy memoriału Marcina Kurpińskiego, który po raz 17 odbył się w Zgierzu. Na dwóch matach zapaśniczych spotkało się około 70 zawodników, by walczyć o medale i miejsca na podium.
Ogólnopolski turniej młodzików w zapasach w stylu wolnym organizowany dla upamiętnienia tragicznie zmarłego w 1999 roku Marcina Kurpińskiego, wówczas 19-letniego zgierskiego zapaśnika, mistrza Polski kadetów, juniorów i wielokrotnego reprezentanta Polski w różnych kategoriach wiekowych.
Jest to już po raz 17 rozgrywany memoriał Marcina Kurpińskiego, naszego zawodnika Boruty Zgierz i Zgierskiego Towarzystwa Atletycznego.
Który tak młodo odszedł i na cześć, na pamięć jego osoby zorganizowano.
Marcin był bardzo obiecującym zawodnikiem, był członkiem kadry narodowej, przygotowywał się do olimpiady. Niestety na skutek nieszczęśliwych zbiegów okoliczności zmarł właśnie w czasie pobytu na obozie kadry, wówczas w Mińsku na Białorusi.
To było kilka godzin pełnych emocji, zarówno łzy radości, jak i łzy po przegranej walce. Można było zobaczyć podczas zawodów zapaśniczych, które ściągnęły dzieci z całego kraju. Plan był prosty: walczyć i wygrywać.
W kwietniu będę kończył 10. No, trenuję 5 lat, od czwartego roku życia.
Dzisiaj wygrana.
Tak, to dopiero pierwsza walka, jeszcze może z 3 będą. No i myślę, że tutaj, jak jest tam podium, myślę, że to pierwsze miejsce będzie. Witek, ty pierwszego miejsca byś nie miał, co?
Za co lubisz zapasy?
No, nie wiem, no po prostu tata mnie przyprowadził, tak, i dlatego, bo ja sam nie wiedziałem, co to jest. No tata trenował od małego, jakby mały, trenował, no i jak już ja się urodziłem, od czwartego roku życia, po prostu zaprosił mnie na zapasy, tak.
I polubiłeś to.
No tak, najpierw się uczyliśmy przewrotów, takie tam podstawowe rzeczy, no i aż dojrzałem do takiego miejsca, gdzie no już stałem się trochę mocniejszy, taki już bardziej rozwinięty, bo w szkole tak samo jestem więcej rozwinięci niż inni. No i myślę, że bardzo warto trenować zapasy, naprawdę, to jest fajna zabawa.
Najbardziej chciałem zdobywać medale i chodzić, bo jak dla mnie to bardzo fajny sport.
Fajny sport, ale ciężkie są treningi, ciężkie są walki, bolesne niekiedy.
Czasami są bardzo bolesne, a czasami są łatwe.
Po pierwsze, sam trenowałem kiedyś zapasy na Włókniarzu, a po drugie energia go rozpiera. Oprócz tego trenuje jeszcze pływanie. Trenował piłkę nożną, na razie z piłką spauzował, więc on chciałby jeszcze coś, ale już czasu brakuje.
Wśród dzieci gołym okiem widać, kto trenuje systematycznie i z zaangażowaniem, ten cieszy się ze zwycięstw. Walki były bardzo zacięte, młodzi adepci zapasów pokazali duże umiejętności techniczne i serce do walki. Organizatorom turnieju głównie chodzi o to, aby rozpropagować tę dyscyplinę wśród najmłodszych. Jest to również szansa na odkrycie nowych, młodych, utalentowanych zapaśników.
Taka jest formuła tego turnieju, aby młodzi adepci zapasów smakowali prawdziwych zawodów. Dzisiaj również chcemy im stworzyć atmosferę prawdziwych zawodów. Rozpoczęliśmy od uroczystego wejścia, od hymnu narodowego, a więc chcemy im pokazać, jak wygląda sportowa rywalizacja. Jednocześnie chcemy wychowywać te dzieci.
Rewelacyjnie zaprezentowali się na zawodach zawodnicy ZTA Zgierz, zdobywając aż 20 medali. Zapaśnicy ze Zgierza zdobyli 11 złotych, 4 srebrne i 5 brązowych krążków. W klasyfikacji drużynowej nie mogło być inaczej. ZTA Wrestling Team zajął najwyższy stopień podium.
W marcu jak w garncu, mówi stare przysłowie. Tymczasem nie gorszy okazuje się być grudzień. Obecnie znajdujemy się na skraju wyżu atmosferycznego z nad Rosji, w zimnej masie powietrza. Jakie będą kolejne dni? Zapraszam na prognozę pogody. Jutro możliwy śnieg i deszcz. Temperatura w najcieplejszym momencie dnia nie przekroczy zera. Rano i wieczorem będzie ujemna. Piątek przyniesie lekką zmianę w pogodzie, natomiast termometry pokażą do 3 kresek na plusie w ciągu dnia. W sobotę według synoptyków temperatura maksymalna wyniesie do 6 stopni powyżej zera. Możliwe opady śniegu. Wysokie ciśnienie sprawi, że wpływ pogody na nasze samopoczucie będzie raczej dobry. I to wszystko, co przygotował dziś dla Państwa zespół redakcyjny Wydarzeń. Po krótkiej przerwie ogłoszeniowej zachęcam jeszcze do obejrzenia programu Zgierzanie inspirują, w którym to o swoim sukcesie z Australii opowiedzą medaliści Mistrzostw Świata w ratownictwie wodnym. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam tradycyjnie w piątek o 18:30. Życzę Państwu miłego wieczoru, dobranoc.
Najważniejszy, czyli z Mistrzostw Świata teraz w Australii. Dwa brązowe medale w konkurencjach sztafetowych. Na pewno na taki sukces liczyłam i bardzo się cieszę, że właśnie udało się zdobyć te brązowe medale, ale na pewno było to duże zaskoczenie, że udało się tak wysoko, tak dobrze popłynąć.
Znaczy to jest super uczucie zdobyć medal Mistrzostw Świata. Mimo że to jest kolejny w mojej kolekcji, to każdy smakuje inaczej, każdy smakuje tak samo dobrze. To dzięki niemu jesteśmy szczęśliwi. Ten czas, który poświęciliśmy na przygotowania, te wyrzeczenia, to już nie wszystko poszło na marne, tylko na końcu ten medal wisi na naszej szyi. Znaczy przeciwnicy oczywiście na świecie są coraz lepsi, my staramy się cały czas gonić, cały czas być na równi z nimi, żeby nam nie uciekli, a nawet żebyśmy my ich przegonili. Cały czas mniej więcej ścigamy się z tymi samymi reprezentacjami, Niemcy, Włosi, Australia, Nowa Zelandia to są najlepsze reprezentacje na świecie. Cieszę się, że nasza Polska też również w ostatnich latach jest na tym szczycie. Walczymy jak równy z równy z najlepszymi na świecie, bijemy się o medale, o rekordy świata, więc to jest bardzo fajne.
Teraz od jakiegoś czasu liczymy się w tej światowej czołówce ratownictwa i pierwszy raz wróciliśmy w ogóle z mistrzostw z tak dużą ilością medali, bo jako cała kadra przywieźliśmy do Polski 13 medali, także to bardzo dobry wynik.
Oczywiście każdy z nas w naszych polskich realiach wygląda tak, że niestety każdy trenuje na własną rękę. Nieraz udaje się spotkać w większym gronie kadrowym, ale niestety od tego roku nie mieliśmy finansowania centralnego, dlatego wyglądały te przygotowania nie tak jak powinny, tym bardziej ten medal Mistrzostw Świata cieszy.
Też, żeby wyjechać do Australii, było bardzo ciężko z pieniędzmi. Musieliśmy my i też trenerzy szukać własnych sponsorów, ponieważ takich centralnych środków nie dostaliśmy. No i właśnie przy okazji chciałabym podziękować firmie TBS Zgierz, która wsparła mnie finansowo i Dzięki nim udało się też w pewnym stopniu do tej Australii pojechać.
No przed nami oczywiście zasłużony odpoczynek. Myślę, że większość z nas zrobi sobie przerwę do nowego roku, żeby w nowym roku z czystą głową przygotowywać się do Mistrzostw Europy za rok we Włoszech. Więc myślę, że to najważniejsze na razie spokojny wypoczynek z rodziną, a potem od nowa ciśniemy na treningach.
Teraz ciężki czas dosyć. Nie wiemy jeszcze, jakie będą zawody. Na pewno Mistrzostwa Świata we Włoszech, ale czy pojedziemy, no to jeszcze czas pokaże, bo to dopiero za rok. Dużo chęci, zapału i czasu, bo na pewno trzeba dużo czasu, dużo poświęceń, żeby... No te treningi jednak wymagają i czasu, i dużo siły, bo trenujemy często, w tygodniu 10 razy, także.
No podstawą jest oczywiście dobre pływanie. Trzeba mieć bazę pływacką, bo to jest najważniejsze, więc treningi pływackie są ciężkie, 10-11 razy w tygodniu po 1,5-2 godziny. Trzeba po prostu wstać rano przed szkołą, po szkole, czy przed pracą, po pracy, w zależności kto ile ma lat. Poświęcić trochę czasu, wyrzeczeń, ale potem jeżeli to wszystko się zgra, to nie ma problemu, żeby te treningi przynosiły coraz lepsze wyniki, coraz lepsze medale.